Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nic nie wiem, bo czekamy jeszcze na ludzi, na...
Jeszcze chwileczkę poczekamy, bo mają wejść koledzy do urzędu. Prokuratury wczorajszy wyrok w sprawie mafii pruszkowskiej powiedział, że nie jest ona jedyna w tym kraju, która nadużywa prawa, interpretuje e, decyzje swoje nie w oparciu o literę obowiązującego prawa, ale w oparciu o osoby sprawujące urzędy i pełniące funkcje publiczne. Osoby te są w ocenie tej prokuratury nietykalne yy, i yy, ponosimy przez to straty my wszyscy.
Dlatego czyniąc zadość tej petycji oraz szacunku dla prawa, nie tylko oczekujemy odpowiedzi na zada- wszystkie zadane tu pytania, ale przede wszystkim zwracamy się do pana z prośbą o natychmiastową pańską dymisję ze stanowiska prokuratora rejonowego. Wszak samo bycie przez pana adwokatem mafii wcale nam nie przeszkadza.
Zgromadzenie to mające przybliżyć społeczeństwu dwuznaczne polityczne działania prokuratury rejonowej w Wadowicach, szczególnie te na szkodę dobra publicznego oraz mieszkańców miasta. Z tego miejsca zwracam się do Jerzego Utraty, żeby się podał do dymisji, żeby podali się do dymisji jego przełożeni, tolerujący jego działania. Prokuratorowi rejonowemu Jerzemu Utracie, szczególnie dającego się we znaki społeczeństwu i uznanego za niewiarygodnego przedstawiciela tej prokuratury rejonowej, działającego bezkarnie na szkodę społeczną, cieszącego się szczególną bezkarnością tolerowaną przez jego przełożonych. Mówimy, że mamy cię dosyć.
Protest ten ma wymiar.
Wymiar szczególny bowiem rozpoczyna ogólnokrajowy cykl protestów zmierzających do usunięcia skorumpowanych pracowników prokuratur, sądów, policji, nie wypełniających właściwie w ocenie społecznej swoich ustawowych obowiązków, do których zostały, jak mówi Jerzy Owsiak, że mieszkamy w pojebanym kraju.
Powołane przez społeczeństwo.
A my to zmienimy, bowiem czara goryczy się przelała. Będziemy manifestować swoje niezadowolenie, aż do usunięcia ich z zajmowanych stanowisk.